AI Impact to konferencja nakierowana na to, jak sztuczna inteligencja i rozwój technologii zmieni nasze życie. Ale żeby móc rozmawiać o tym, jak sztuczna inteligencja zmieni nasze życie, powinniśmy się najpierw zastanowić, jak będzie wyglądał ten świat przyszłości, spróbować wyobrazić sobie niewyobrażalne. Dlatego w czasie tej konferencji będziecie mieli okazję spotkać się zarówno z najlepszymi futurologami ze świata, między innymi ze Scottem Eastmanem, który jest jednym ze 120 superforecasterów i doradza między innymi Białemu Domowi, jeżeli chodzi o rozwój technologii. Będziecie mieli także okazję posłuchać Androida, Sofii, najbardziej znanego androida na świecie, który dostał obywatelstwo Arabii Saudyjskiej, która podzieli się z wami swoją wizją świata. W czasie tej konferencji dowiecie się więc, jak będzie wyglądał świat z ludzkiej perspektywy, jak będzie wyglądał świat z perspektywy sztucznej inteligencji. Ta wiedza pozwoli wam przygotować się na świat jutra, który, uwierzcie mi, będzie wyglądał kompletnie inaczej niż świat dzisiaj. Bo jeżeli myślicie, że wczoraj to jest takie samo jak jutro, tylko że trochę szybciej, to się bardzo mylicie. Jutro jest niewyobrażalne. Zapraszam. 12-13 czerwiec 2024, Browary Warszawskie. AI Impact.